Jeśli siedzisz przed biurkiem dłuższy czas i w pewnym momencie czujesz taką bardzo silną potrzebę, aby się po prostu wyciągać, to ciało daje ci jasny sygnał, że najwyższy czas się ruszyć. To jest niesamowite, że my jakby mamy wgrane systemy, które dbają o to i nie musisz mieć specjalnej fitopaski, która będzie cię o tym informować. Wystarczy mieć po prostu spoko połączenie ze swoim ciałem, spoko czucie swojego ciała, no i wtedy wystarczy po prostu go słuchać. Warto sobie wprowadzić taką rutynę, aby co 50 minut wstawać od biurka i sobie pochodzić, najlepiej zrobić, nie wiem, 10-minutowy spacer, ale jakby nasze ciało totalnie nie jest skonstruowane do tego, żeby przebywać długo w jednej pozycji. Więc nawet jeśli masz najbardziej super krzesło do siedzenia albo, nie wiem, kupiłeś biurko stojące, to nadal jest to przebywanie w jednej i niezmiennej pozycji, co długoterminowo jest mega szkodliwe. My nie bez powodu mamy setki stawów w naszym ciele, bo nasze ciało zostało zaprojektowane do tego, żeby cały czas być w ruchu.